To to zadanie dwudzieste piąte. Trzy liczby, których suma jest równa sześćdziesiąt pięć, tworzą ciąg geometryczny. Liczby te są jednocześnie pierwszym, trzecim i dziewiątym wyrazem pewnego ciągu arytmetycznego. Wyznacz te liczby. Mamy tutaj tak naprawdę trzy niewiadome. Można powiedzieć, że tymi niewiadomymi są liczby A, B i C, tak? Ale można też powiedzieć, że no masz tu pewne zależności ciągu geometrycznego i ciągu arytmetycznego. Jeżeli trzy liczby tworzą ciąg, to równie dobrze mógłbyś napisać A, A razy Q, A razy Q kwadrat. Albo jeżeli te liczby są pierwszym, trzecim i dziewiątym wyrazem ciągu arytmetycznego, to mógłbyś napisać, że mamy liczbę A jako wyraz pierwszy, potem wyraz trzeci, a więc A plus dwa R i wyraz dziewiąty, a więc A plus osiem R. I teraz y, mamy kolejne informacje, czyli suma tych liczb jest równa sześćdziesiąt pięć i jakby w ogóle zapomnę już o tym A B C, bo to niepotrzebne wprowadzanie dodatkowych literek. Ważniejsze literki to jest dla mnie R i wyraz pierwszy, ewentualnie Q w ciągu geometrycznym niż A B C, bo te literki A, B, C totalnie nic nie wnoszą do zadania, żadnej dodatkowej informacji. Natomiast tu już widzisz A, A plus dwa R, A plus osiem R. Mam to uzależnione tylko od dwóch literek i już mam informację tutaj o tym ciągu arytmetycznym. I teraz skorzystam z tej pierwszej części tutaj. Suma jest równa sześćdziesiąt pięć, czyli dodam te trzy wyrazy do siebie, mam sześćdziesiąt pięć. I jeszcze do tego mam informację, że te liczby tworzą ciąg geometryczny. I teraz popatrz, ja te liczby zapisałam tutaj od razu jako A, A plus dwa R, A plus osiem R. Nie ma tu żadnej informacji o Q, ale właśnie na przedstawienie, że pewne liczby tworzą ciąg arytmetyczny lub geometryczny, albo pierwszy któryś tam i któryś tam wyraz danego ciągu, masz zawsze dwa sposoby. Albo właśnie tak jak tutaj, skorzystając z tego wzoru na enty wyraz ciągu, albo korzystając ze wzoru na zależność między trzema kolejnymi wyrazami danego ciągu. Tutaj w przypadku ciągu arytmetycznego nie możemy skorzystać z tej zależności między trzema kolejnymi, bo nie mamy trzech kolejnych, więc w przypadku ciągu arytmetycznego, który tu jest opisany, znaczy pewnych wyrazów ciągu arytmetycznego, które tu są wymienione, musimy koniecznie skorzystać z tego, że to jest A, A plus dwa R, A plus osiem R. Natomiast w przypadku ciągu geometrycznego mamy do wyboru. Albo skorzystamy z tego, że mamy A, A razy Q, A razy Q kwadrat, czyli zapiszemy to jeszcze inaczej, albo zapiszemy to po prostu jako pewną relację między trzema sąsiednimi wyrazami, tak? Bo tutaj masz napisane, że te trzy liczby tworzą kolejno ciąg geometryczny, więc możesz skorzystać z tego wzoru, że środkowy do kwadratu równa się lewy razy prawy. I, i to jest o tyle proste w tym zadaniu tutaj, ten sposób, że nie wprowadzasz dodatkowej literki, tylko wprowadzasz drugie równanie i masz teraz dwa równania z dwiema niewiadomymi. Czyli pamiętaj, albo idziesz tą drogą, że korzystasz ze wzoru na, na zależność między trzema sąsiednimi wyrazami, czy to ciągu arytmetycznego, czy geometrycznego, Albo idziesz tą drogą, że ustawiasz jakby te liczby w zależności od A i od R, albo od A i od Q, zależy jaki ciąg. I teraz ja zazwyczaj robię tak, że jeżeli mam właśnie powiedziane, że coś jest ciągiem geometrycznym, a coś jest ciągiem arytmetycznym, to zawsze na jeden ciąg się decyduję, tak jak tutaj, żeby rozpisać to ze wzoru na n-ty wyraz, a na drugi ciąg się decyduję, żeby rozpisać to ze wzoru na y, zależność między trzema kolejnymi wyrazami, bo w tym przypadku y, nie wprowadzam i R i Q, tylko wprowadzam samo R i mam y, układ równań z dwiema niewiadomymi. Następne zadania będą znowu inne przypadki. Tutaj zobacz, jak to poleci. Tu porządkujemy. Oczywiście mamy trzy a plus dziesięć r. Y, tu podnosimy do kwadratu ze wzoru skróconego mnożenia. Tu przekształcamy, przemnażamy, a kwadrat nam się skraca, całe szczęście. Porządkujemy to teraz, czyli tutaj mam cztery r kwadrat i minus cztery a r równa się zero. I teraz znowu możesz pójść różnymi drogami. W przypadku tych ciągów, zwłaszcza jak pojawia się ciąg geometryczny, to bardzo często można pójść jakąś drogą niestandardową. Myślę, że część osób tutaj sobie wyznaczy z pierwszego równania A lub R, podstawi do drugiego i będzie tam dalej liczyć. I okej, tak można zrobić, tylko będą jakieś głupie ułamki, co nie, nie, nie wszystkim się podoba. Mi się nie podoba. Popatrz, tu można zrobić troszeczkę inaczej. W tym drugim równaniu, mimo iż mamy dwie niewiadome, możemy to równanie tak powiedzmy rozwiązać. Możemy sobie wyciągnąć cztery r przed nawias i mamy tutaj iloczyn cztery r razy r minus a równa się zero, a z tego wynika, że albo cztery r jest zero, albo r minus a jest zero, tak? Czyli albo r jest zerem, albo r jest równe dokładnie tyle samo co a. No i teraz masz w takim razie dwa przypadki. Podstawiamy do tego pierwszego równania, no bo myśmy jakby te informacje wzięli z drugiego równania, więc podstawiamy do pierwszego równania. Jeśli r jest zerem, to masz trzy a plus dziesięć razy zero równa się sześćdziesiąt pięć, czyli trzy a jest sześćdziesiąt pięć, czyli a będzie równe tyle. I jednocześnie r jest równo zero, czyli masz już jakby pełną informację o tym ciągu, tak? Bo pierwszy, trzeci, dziewiąty wyraz pewnego ciągu arytmetycznego, no ale jeśli r jest równe zero, to wszystkie wyrazy mają tę samą wartość. I wtedy też pasuje, że masz tutaj sześćdziesiąt pięć trzecich, sześćdziesiąt pięć trzecich, sześćdziesiąt pięć trzecich. Tworzy to ciąg geometryczny, bo jest to ciąg stały, czyli q jest równe jeden. Lub drugi przypadek, r jest równe a, wtedy tu podstawiasz i też masz jakby już równanie, z którego wszystko wyciągniesz, tak? Bo masz trzy a plus dziesięć razy a równa się sześćdziesiąt pięć, czyli trzynaście a to jest sześćdziesiąt pięć, czyli a jest równe pięć. No i r też w takim razie jest równe pięć, tak? Czyli wtedy masz y, pierwszą liczbę to jest pięć, druga liczba to jest a plus dwa razy r, czyli a plus dwa razy pięć, czyli piętnaście.
I trzecia liczba to jest a plus osiem r, czyli a plus osiem razy również pięć, czyli czterdzieści pięć. I w takim razie odpowiedzi są takie, albo jest to ciąg stały równy takiemu ułamkowi, albo mamy pięć, piętnaście, czterdzieści pięć. Faktycznie to pasuje, bo tutaj mnożysz razy trzy, więc jest to ciąg geometryczny. No i faktycznie dodając piątki, tutaj musisz dodać dwie piątki, tu musisz dodać osiem piątek, czyli wszystko pasuje.